Jasnota biała, inne nazwy to biała pokrzywa, jaskółka czy koci pysk. Osiąga wysokość 30-40 cm. Zbieramy ją i przeniesiemy się do nas. Jasnota biała. Teraz mamy maj, 1 czerwiec. W maju najczęściej są te ładne kwiatuszki na jasnocie. Bardzo podobne do pokrzywy. O, widać tu zaraz pokrzywę. Z tym, że listki są troszkę mniejsze. One nie mają w ogóle kolców, nie kują. No a pokrzywa od spodu liście ma takie drobniutkie, drobniutkie kolce. Nie wiem, czy zobaczymy. Chyba nie zobaczymy. No, także jasnota nie parzy. Specjalnie przyszedłem zobaczyć tutaj w pola, żeby pokazać różnicę między pokrzywą a jasnotą. Oczywiście od jednego ani od drugiego się nie otrujemy. Liście i wierzchołki pędów odrywamy. Można je zbierać od wiosny do jesieni, bo cały czas są miękkie. O, tutaj ładnie pokażemy. Zobaczcie, kwiatuszki. A jak zerwiemy kwiatuszki, oczywiście są też jadalne. Zostaje takie coś, można to ładnie jasnotę od pokrzywy rozróżnić po tym lub po kwiatuszkach. Także obieramy. Liście te nadają się do sałatek, do pizzy, do sosów i łodyżki nie bardzo. Nawet tartę możemy zrobić z tego. Obieramy. Spotykamy się za chwilę. Kwiatki zawierają słodki nektar. Zbiera się ją od kwietnia do października. Możemy je wykorzystywać do sałatek, no nie wiem, do deserów, dekorować potrawy. Liście mają korzenno-grzybowy smak, który jest łagodniejszy po obróbce termicznej. Dzisiaj plenerowe warunki. Gotujemy na dworze. Garnek. Wlewamy ćwierć litra wody.
I robimy herbatkę. Tak samo będzie się nadawać to do okładów. Wrzucamy około 10 listków. O. Ziele i kwiat jasnoty działają przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, moczopędnie, przeciwkrwotocznie. Hamują nadmiernie krwawienia menstruacyjne. Przyrządzone na ich bazie napary poprawiają trawienie, chronią wątrobę, działają wykrztuśnie i leczą egzemy. Młode liście działają wzmacniająco, oczyszczają wątrobę i skórę. Można stosować okłady na skórę, łagodzą świąd, stany zapalne skóry, stłuczenia czy żylaki. No i teraz tak, gotujemy to. Do zimnej wody wlałem, wrzuciłem liście. Doprowadzamy do wrzątku, gotujemy 10 minut. Barwę ładnie woda zmieni, będzie gotowe. Po przestygnięciu będzie można pić czy robić okłady tym. Minęło 10 minut. Jasnota ładnie oddała wszystko, co miała oddać wodzie. Zrobiła się ziołowa herbatka. Wyłączamy już gaz. Taką herbatkę możemy teraz sobie przelać do kubeczka. Herbatka ma niezły smak po gotowaniu. Na pewno surowe liście są mniej smaczne. Kwiatki są smaczne. Także dajcie mi znać, czy się podobało film z serii Zielnik Prepersa. Napiszcie mi w komentarzach, czy robić więcej takich filmów, czy nie. A ja pozdrawiam i zapraszam na inne filmy. Do następnego odcinka. Do zobaczenia.